Siema, jestem Birut, to jest kolejny odcinek na moim kanale, no i jest to odcinek, na który pomysł po prostu miał widz. Jest to pomysł, który podesłał widz, są to mianowicie kariery moich widzów, czyli po prostu wasze kariery, które możecie podsyłać mi na Discordzie, na priv. Ja te kariery będę sobie przeglądać i najlepsze wrzucać do odcinka, także zapraszam na Discorda, bo tam się dużo dzieje, no i jak widzicie, dzięki temu Discordowi możecie brać udział w moich odcinkach, więc jeżeli ktoś chce, to zapraszam, link macie oczywiście w opisie. Pamiętajcie o łapeczkach w górę, subskrypcjach i myślę, że możemy zaczynać z odcinkiem. Oczywiście dodam, że jest to inspiracja dawczem, ale właściwie to po, widz podesłał pomysł, no to stwierdziłem, że, że, że go wykorzystam. Pierwszą karierą jest kariera Pradzyńskiego, sezon siódmy, degradacja Barceloną. No i mamy tutaj między innymi Tenasza, Briana Hilla, wielu w sumie Hiszpanów. Tutaj gwiazdą ewidentnie jest Arezo i Thuram. Rezerwy, utrzymał się Sergi Roberto, jak widzicie. Znowu wielu Hiszpanów, fajnie, bo jest to przynajmniej utrzymane w realistycznym stylu, czyli po prostu ci Hiszpanie są. No i jak widzicie tutaj graficzka podesłana przez Pradzyńskiego. Jak nie wiecie jak, jak taką zrobić, no to w prawym dolnym rogu macie Footnet, czyli po prostu taka aplikacja, gdzie możecie to zrobić. No i w szóstym sezonie wygrali, wygrali trzy puchary, czyli po prostu zdobyli potrójną koronę, po prostu, najprościej. Nie wiem, czemu chciałem to jakoś mówić inaczej. No i Team of the Season, Arezo, Bravo, Tenasz, Haidara, Cabrera, wielu zawodników Barcelony dostało tę nagrodę. No i Arezo dostał również kartę Record Breaker, także ciekawie, ciekawe, nie ukrywajmy. No i tutaj jeszcze grafika ze statystykami, sezon szósty i tutaj mamy stracone gole, najwięcej strzelonych bramek, kto miał, generalnie takie najważniejsze w sumie rzeczy, statystyki. No i osiągnięcia: raz La Liga, raz La Liga dwa, dwa razy Copa de España i dwa razy Champions League. No i drugą karierą jest kariera Grimwicka, dzisiaj będą cztery kariery. No i zobaczmy, jest to degradacja Manchester United i tutaj przeczytam wam, co mówi, co mówi Grimwick. W mojej karierze historia jest taka, że przez słabe wyniki Manchester United i długi, których sobie sami narobili, narobili, spadli o dwie ligi niżej. W klubie został tylko Sancho, no a na dwa lata zespół miał długi transferowe, a większość kasy służyła na po prostu spłacanie długów. I tutaj jak widzicie, wygrana Liga Europy, nie wiem, w którym to jest sezonie, w każdym razie wygrana, udało się. Manchester United z potrójną koroną, Europa League, UEFA, znaczy Emirates F A Cup, no i Liga. No i jak widzicie, dodany został do gry Ronaldinho Junior. Fajne tutaj smaczki, dodał paru zawodników tego typu. No i jak widzicie, dodał również do Premier League P S G. Stwierdził, że po prostu tak będzie ciekawiej, będzie to jakieś urozmaicenie, no i tyle. No i jak widzicie, Manchester United wygrywa z Atletico Madryt Ligę Mistrzów cztery do jednego w finale. No i tutaj najładniejsza bramka w karierze, piękne uderzenie fałszem Hannibal Mejbri, czyli wychowanek Manchester, Manchester United. No i skład obecnie Manchesteru, nie wiem z którego to jest sezonu, czy obecnego, bo jest taki dosyć niewyrównany, ale może, ciężko mi powiedzieć w sumie. No tutaj jeszcze osiągnięcia jakieś, najwięcej za czterysta milionów przyszedł Ronaldinho do klubu, ogromne pieniądze.
No i jak widzicie osiągnięcia: Community Shield dwa razy, Premier League raz, Emirates F A Cup raz, Championship, Liga Mistrzów i Liga Europy. A trzecią karierą jest kariera Darwina, no i jest to kariera, która jest moim zdaniem mega ciekawa. Jak widzicie tutaj on napisał całą fabułę swojej kariery. Ja to czytałem, ale nie chcę tego czytać na odcinku, bo trwałoby to bardzo długo, więc jeżeli wy chcecie, to sobie zastopujcie i przeczytajcie, co tam do powiedzenia miał właśnie Darwin. No tutaj myślę, że ciekawa robota została wykonana, zresztą sprawdźcie sobie sami. Generalnie, w skrócie, jak widzicie, wiele polskich nazwisk, ponieważ jest to kariera Derby County tylko polskimi zawodnikami. On ściągał tylko Polaków, bardzo ciekawy pomysł moim zdaniem na, na tutaj karierkę, zawsze coś innego. Zwycięzcy Premier League, jak widzicie, parę fajnych, ciekawych screenów, zwycięzcy Ligi Mistrzów, no i tutaj duże osiągnięcia, bo jak nie wiecie, Derby County kiedyś takim bardzo dobrym klubem było, więc troszkę powrót. Zwycięzcy E F L Championship, no i zwycięzcy Carabao Cup tutaj w innych strojach, fajne swoją drogą te stroje, trochę jak piżamy, ale nie są złe, nawet okej. Prawe skrzydło Wawrzyniak, tutaj ewidentnie jakiś junior ze szkółki, bardzo mocno się rozwinął, oprócz tego Zielu, Białek, Moder, Walukiewicz, kilka gwiazd polskich. No i rezerwy, jest nawet Puchacz, proszę Państwa, się załapał. E, kilka słabszych zawodników, tak wiecie, do uzupełnienia, myślę, że bardzo, bardzo fajnie, e, bardzo fajnie to wyszło. No i osiągnięcia Championship, Emirates F A Cup, Carabao Cup, raz Premier League, no i raz Championship. A czwartą karierą jest kariera Kirtapa, jest to kariera portugalskim Estorilem. E, ma, zagrał on chyba pięć sezonów z tego, co mi pisał. E, no i generalnie jest tam menedżer, który się nazywa Diogo Correa. W pierwszym sezonie zajęli już czwarte miejsce, także tutaj było duże zaskoczenie, no bo wtedy dostali się do europejskich pucharów. No i jakby tak dłużej pomyśleć, no faktycznie jest to dosyć mało prawdopodobne, że jakiś Estoril nagle się przebija, więc bardzo dobra robota wykonana przez menadżera. Gratulacje, tylko pogratulować. Tutaj mamy screen z tabeli z najnowszego sezonu, który obecnie, jak widzicie, trwa. Drugie miejsce, w grupie również drugie miejsce Lidze Mistrzów. Bardzo łatwa grupa swoją drogą się trafiła. No i tutaj bardzo fajne statystyki, które pokazują po prostu, w którym sezonie co wygrał, co udało się osiągnąć. No a łącznie tutaj Estoril wygrał trzy razy Ligę Portugalską i raz Ligę Konferencji, także również Europejski Puchar na ich koncie. No i co? Krótki odcinek, ale mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeżeli chcecie więcej Waszych karier, no, no to po prostu je podsyłajcie, a na pewno coś z nich wykorzystam. Na pewno niektóre z nich się pojawią, także jeszcze raz zapraszam na Discorda. Zapraszam do wspierania kanału, bo jest taka możliwość, są tam fajne bonusy. No i pamiętajcie o łapeczkach w górę, subskrypcjach i myślę, że możemy się żegnać. Siemano.